Ale dzisiaj jest gorąco, taki upalny dzień, że ja bym sobie poszła na lody. Może uprosimy moją mamę, żeby dała nam trochę kasy, co? O, mamo, mamo, co robisz? Bo ja bym chciała pójść na lody z moją przyjaciółką. Dałabyś nam troszeczkę kaski? Tak, córciu? No my chcemy iść na lody. Mamo, dasz nam pieniążka troszeczkę. Tak z, nie wiem, sto złotych myślę, że wystarczy na te lody. Chociaż nie wiem, nie wiem, może dwieście złotych. O, mama jest chętna. Dobra, dzięki mamuśka. To my idziemy sobie na lody. Dzięki, mamo, to my lecimy. Aż tyle? Dobrze. No tyle, tyle. A co ty myślisz, że ile kosztuje posypka jakaś fajna, polewa, no i wafelka bym chciała też jakiegoś takiego ekstra innego. To wszystko, mamo, kosztuje. Niestety, mówię ci. Proszę, odbieraj, jeśli do ciebie dzwonię. Dobra, dobra. Chodź, chodź, idziemy na lody. Hej, Mawa, chodź. No, fajnie, nie? Dobra, dawaj, idziemy na lody. Może wskoczymy na rowery, będzie szybciej. Jaki telefon? Jaki ona telefon do mnie gadała, skoro ja nie wzięłam żadnego telefonu, więc ja nic nie odbiorę. Niech mi ona nie przeszkadza na tych lodach. Ta moja mama. No ale dobra. Dobrze, że dała te pieniądze, więc już się nie będę na nią denerwować. Już niedaleko są lody, już niedaleko są lody. Ej, a kto się tam kręci? Zobacz. Tu ktoś naprzeciwko lodziarni pod policją. O co chodzi? Może podejdziemy? Potrzebuję pieniędzy na jedzenie. Ojej, to pani jest, zobacz. Pani bezdomna. Dzień dobry, dziewczynki. Dzień dobry. Zobacz, jaki biedak iks de. No faktycznie, ale w ogóle ja nie chcę z nią rozmawiać. Politujecie się nade mną i dacie mi złotówkę na jedzenie? Złotówkę? Ale my nie mamy, my nie mamy w ogóle pieniędzy. Nie, właśnie. My nie mamy pieniędzy, niestety, bardzo nam przykro, ale nie pomożemy, więc do widzenia. <laughs> Dobrze, że nic jej nie dam, bo musi nam wystarczyć przecież na lody. Jest tak gorąco, ja muszę zjeść lody dla ochłody. O! Dzień dobry, witam panienki. Dzień dobry, my poprosimy lody. Takie wielkie porcje, z super polewą, posypką i jeszcze nie wiadomo czym. Jakie lody? Ja poproszę tak, miętowe, bubblegum, te urodzinowe, waniliowe, czekolada i na to wszystko y, jeszcze poproszę y, polewę truskawkową. Wszystkie smaki. A dla ciebie? Ja poproszę czekoladowy. A, moja przyjaciółka tylko czekoladowy, a ja tak lubię na bogato i każde tutaj spróbować. One tak pięknie wyglądają. No dobra, już się nie mogę doczekać. A to będzie dla pani jak coś, więc bardzo proszę. Ja tu zostawiam pieniążki dla pani. O, dziękuję. Jak pięknie wyglądają te lody. Ja nie mogę.
Bella, wszystko okej? Jezu, Bella, co ci się dzieje? Zadzwonię na karetkę. Halo, karetka? Moja przyjaciółka, jesteśmy w lodziarni. Jej coś się stało. Nie mam pojęcia, czy jakieś uczulenie miała na lody, czy co, ale ona upadła na ziemię i ogólnie to jakoś dziwnie się rusza. Nic nie mówi. Ma jakieś krzyżyki. Halo, karetka! Potrzebuję pomocy.
Uh-oh.
O, karetka! Już jest. Tutaj, tutaj jesteśmy. Tutaj to ja dzwoniłam. Niech pani zabiera ją do szpitala. Szybko! Zaraz powiadomię jej mamę. Jeszcze nigdy nie miałam takiego przypadku. Ojeju, stan jest krytyczny.
Uh-oh.
O Jezu! Co? Tylko nie to. Moja przyjaciółka. Nie, chce mi się tylko płakać. Dlaczego? Nie wiemy, co się stało. Ona musi z tego wyjść. A wyjdzie z tego? Nigdy takiego przypadku nie było.
Huh?
Nie wiadomo, jak to. Nie. Ojej, gdzie ja jestem? Kto to? To jakaś pani anioł. O co tutaj chodzi? Gdzie ja jestem? Witaj, Bella. Dzień dobry. Dlaczego ja tutaj jestem? Zaraz, czy ja umarłam? Nie chcę umierać. Nie wiadomo, czy przeżyjesz, ale dam ci jedną szansę. Szansę? Jaką szansę? Ja chcę tą szansę. Naprawisz swoje złe czyny. Tak, naprawię. Czy to oznacza, że jeśli je naprawię, to wrócę do żywych, czy wrócę do mojej mamy i przyjaciółki? A wrócisz do życia. Co to znaczy? Co mam zrobić? Co to takiego? Będziesz bezdomną, żeby zobaczyć, jak mogła poczuć się tamta pani, którą wyśmiałaś. Ojej, faktycznie. Było coś takiego. Ja wyśmiałam jedną panią. Tak mi przykro, tak mi głupio. Dobrze, naprawię swój błąd. Zgadzasz się na to? Tak, nie ma nikogo, żeby poprosić o jedzenie. Jestem głodna. Nie możemy sobie kupić po prostu. Nie mamy pieniędzy. O nie, ja też jestem bardzo głodna. Jak tak można żyć? Ja nie rozumiem tego. Naprawdę to jest ciężka sprawa. Nikt nie idzie. Halo, halo, niech to ktoś się pojawi. Potrzebujemy pieniędzy na jedzenie. Błagam, zlitujcie się. Albo może chociaż jedzenie. Prosimy, prosimy. Niech ktoś tutaj przybędzie. Błagamy, błagamy. Przecież my tylko poprosimy o jedzenie. Błagamy, czy ktoś się może zlitować? Mamo, nie ma tutaj nikogo. Skąd my weźmiemy jedzenie? Co wy tu robicie?
Yy, no co, yy, nic, my tu nic nie robimy takiego. Wynocha spod mojego sklepu, biedaki. Nie wolno tak stać. Mamo, nie wolno tak stać. Chodź, uciekajmy. Przepraszamy, już idziemy. Gdzie my pójdziemy? Mamo, może tu. Ja zobaczę tu do śmietnika może. Może jest jakieś jedzenie. Nie ma. Dzisiaj akurat zabierali już te śmietniki. Tylko jeszcze po prostu nie są na miejscu. Ale dziś był wywóz śmieci, więc zabrali wszystko, co było w środku. Mamo, jestem bardzo głodna. Nie wiem, ile ja jeszcze tak wytrzymam. Ale tutaj nikogo nie ma. Kto by mógł się zlitować nad nami i dać nam troszeczkę jedzenia albo pieniędzy. Mamo, co my teraz zrobimy? O, idzie, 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 idzie. Zobacz. Czy ona coś je? My jesteśmy bardzo głodne. Czy miałabyś dla nas może jakieś jedzonko? Jezu, ale biedaki. Nie mów tak na nas. Niestety nie mieliśmy szczęścia i tak nam się potoczyło. Witam, iks de. To nie jest śmieszne. Nie mam. Ale wyciągnęła przed chwilą dużo pieniędzy. Widzisz, mamo? Prosimy, jesteśmy głodne. A, no dobrze. Miłego dnia. Mamo, widzisz, my jesteśmy dla nich takie miłe, a oni z nas się jeszcze śmieją i sobie poszła i się śmieje. O nie, ale idzie kolejna pani, idzie kolejna pani. Może ona się zlituje. Halo, dzień dobry. Czy miałaby pani troszeczkę jakiegoś pieniążka albo jedzenia? Nie jadłyśmy bardzo długo. Czy pomogłaby nam pani? Biedaki co? Potrzebujecie pieniędzy? Tak, potrzebujemy pieniędzy. Dam wam trochę, jak zatańczycie. Zatańczyć? Ojejku, ona ma pieniądze. No dobrze, no dobrze, zatańczę. Ostatkiem sił, ale zatańczę. O, proszę bardzo. Tańczę, tańczę. Moja mama też coś próbuje. I jak? Podoba się pani nasz taniec? Czy da nam pani troszeczkę pieniążków? Kupiłybyśmy sobie coś do jedzenia. Haha, żartowałam. Serio myślałaś, że wam dam? Żałosne. Nie. Poszła sobie. Nic nie zjemy. Mamo, to jest takie smutne. Jak my mamy tak żyć? Nie martw się, Bella. Jak mam się nie martwić? Mamo, już jest bardzo późno. Ja nie mam w ogóle siły. Chyba po prostu położę się spać. Dobra, musimy się przespać. No ale gdzie? My tutaj, pod gołym niebem? Nawet nie mamy żadnego namiotu, materiału, kartonu, nic. O nie, jeszcze zaczął padać deszcz. Może schowajmy się tutaj troszeczkę pod drzewo, ale wcale dużo nam to nie da. Nie, ja nie chcę tak żyć, ja nie chcę, ja żałuję, przepraszam. Przepraszam, nie chcę tak żyć. Przepraszam, przepraszam. Ja żyję!
Ja żyję! Ale wcale się tak nie cieszę, bo ja muszę naprawić swój błąd. Ja zrozumiałam. Nie wolno tak się odzywać do osób biedniejszych od siebie, bo nigdy nie wiemy, co wydarzy się w naszym życiu. Nie można tak innych traktować z góry. O Jezu, Bella, jak to? Tak się martwiłam. Pani już żyła? Tak, ja żyję, ale ja nie mogę tutaj zostać na obserwacji. Ja muszę biec, ja muszę biec. Ja niedługo wrócę. Ja muszę biec, ja muszę pomóc tej pani. Yy, szybko, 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 szybko. Lecę do banku. Wyciągam wszystkie pieniądze, jakie mam na swoim koncie. Ale mega dużo. Dobra, biegnę do tej pani. Mam nadzieję, że ona nadal jest w tym samym miejscu. Halo, dzień dobry. Dzień dobry, proszę pani. Ja mam dla pani pieniążki. Ja nie przyszłam się teraz naśmiewać. Naprawdę mam dla pani pieniążki. To nie żart. Proszę, niech pani sobie kupi jedzenie, tyle ile pani da radę. I nie wiem, może uda się pani gdzieś coś wynająć, jakieś mieszkanko. Może ktoś by przyjął panią też do pracy. O Boże, dziękuję bardzo. Proszę, niech się pani dobrze żyje. Zdrowo i bezpiecznie. Dziękuję. A ja obiecuję, że już nigdy w życiu nie będę się śmiać z osób bezdomnych, biedniejszych ode mnie. Nie mam nawet jak dziękować. Nie trzeba. Jeśli będzie pani szczęśliwa, to i ja będę szczęśliwa. A tymczasem żegnam się z panią. Do widzenia. Teraz mogę wrócić do szpitala. Do właśnie mojej mamy i przyjaciółki. No i teraz możemy iść wspólnie na lody. A może zaprosimy też tamtą panią. Czuję się teraz o niebo lepiej, bo wiem, że zrobiłam bardzo dobry uczynek. I nigdy nie wiadomo, czy nam się coś podobnego nie przytrafi. Dlatego bądźcie mili dla innych. Ja się z wami żegnam. Pa, pa!